Uroczystość z okazji 95. rocznicy powstania Policji Państwowej zorganizowano w czwartkowe południe na Kępińskim Rynku. W obchodach obok funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji wzięli udział włodarze powiatu oraz gmin, a także przedstawiciele zaprzyjaźnionych organizacji oraz instytucji. Świętowanie rozpoczęto od mszy z ceremoniałem policyjnym w kościele Świętego Marcina, a dalsze uroczystości, mimo deszczowej aury, odbyły się na rynku tuż przed ratuszem. Oficjalną część zainaugurowano podniesieniem flagi na maszt oraz odegraniem Mazurka Dąbrowskiego.
Wszystkim policjantom i pracownikom Komendy Powiatowej Policji w Kępnie życzę zawsze satysfakcji, żeby byli dumni z tego zawodu, tej służby, którą pełnią na rzecz mieszkańców powiatu kępińskiego czy mieszkańców naszego kraju. To jest wielki zaszczyt nosić mundur i chciałbym, żeby tą satysfakcję zawsze mieli i żeby ona sprzyjała i przyświecała przez cały okres pracy, jak również później, kiedy już będą na emeryturze i pewne rzeczy będą postrzegać z perspektywy czasu, kiedy będą przypominać sobie chociaż taki dzień jak dzisiaj, tak? Kiedy ktoś zapyta się ich, co robiłeś 24 lipca 2014 roku, byłem z innymi na rynku w Kępnie i świętowałem tą podniosłą uroczystość, jaką jest 95. rocznica powstania Policji Państwowej.
Po wystąpieniu komendanta powiatowego policji podinspektora Krzysztofa Zimnego przystąpiono do wręczania policjantom awansów na wyższe stopnie. Szefowi policji towarzyszył starosta Włodzimierz Mazurkiewicz. Jeszcze przed rozpoczęciem oficjalnej części na rynku odbywał się policyjny festyn. Pogoda jednak nieco pokrzyżowała plany.
Na dzisiaj mieliśmy wiele atrakcji przygotowanych, niestety aura nam dzisiaj nie sprzyjała. Zaproszony był sierżant Pyrek z Poznania, było kilka atrakcji dla dzieci przygotowanych. Za chwilę będziemy świadkami pokazu grupy realizacyjnej. No niestety troszeczkę aura nam dzisiaj nie sprzyja, ale myślę, że przynajmniej ten pokaz w jakiś sposób zrekompensuje policjantom przygotowywania do tych uroczystości, a wszystkim tutaj, którzy zechcieli być w tym czasie z nami, tą chwilę w sposób atrakcyjny, dynamiczny i widowiskowy.
Warto dodać, że obchody 95. rocznicy powstania Policji Państwowej rozpoczęły się już nieco wcześniej, bo 18 lipca. Wówczas to w Powiatowej Bibliotece Publicznej zaprezentowano wystawę 95 lat Policji na ziemi kępińskiej. Święto policyjne na rynku zakończyło się pokazem grupy realizacyjnej, która została powołana do działania w szczególnie trudnych i niebezpiecznych sytuacjach.
Ktoś nie podszedł lub nie z innej grupy konkurencyjnej nie było przeciwdziałania czy kontrataku. Dalsza kontrola pojazdu.